Kiedy zapytaj Beczkę?
Zapytaj Beczkę!
Na speedzie!
Zapytaj Beczkę. Nagłośna opinia. Bum! Nie ma głupich pytań, są głupie filmiki. Zaczynajmy.
Jak ci nie wstyd się tak wygłupiać w twoim wieku?
Tobie nie wstyd się nie wygłupiać w wieku 22 lat. Tak to już jest w wieku, w którym chce się być jak najstarszym. W moim wieku chce się być jak najmłodszym. Lolololololol. Krzysiu, jak ma na imię Gimbus? Dobra, powiem wam w końcu. Jego prawdziwe imię... Nie, nie, dosyć tej mistyfikacji, muszę to powiedzieć. Prawdziwe imię Gimbusa to... Krzysiu. Dlatego właśnie to była tak pilnie strzeżona tajemnica, ponieważ wszyscy trzej mamy na imię Krzysztof.
Nikt nie ma prawa mnie tak
Krzysiu, dlaczego kiedy byłam w podstawówce ludzie wyzywali się od dzieci Neo, teraz jestem w gimnazjum, wyzywają się od gimbusów? Czy jak pójdę do liceum, będę studentką, a później dorosłą, to będzie tak za mną chodziło? Tak, ponieważ człowiek człowiekowi wilkiem i zawsze w życiu będziesz mieć wrażenie, że jesteś w tej małej, uciśnionej mniejszości.
O mój Boże, ci vlogerzy, to taka żenada teraz jest.
Właśnie. Czy mógłbyś skomentować filmik, czyli stara testy gimbazjalne, część matematyczno-przyrodnicza? Ja się nie zachwycam, bo w sądach ulicznych można naprawdę udowodnić cokolwiek. Materiał zmontowany. Bardzo chętnie odpowiem na wasze pytania, tylko proszę, żebym wyszedł na idiotę. Materiał oryginalny. Bardzo chętnie odpowiem na wasze pytania, tylko proszę nie montujcie tego potem tak, żebym wyszedł na idiotę. Krzysiu, czy wkurza cię, jeśli ktoś mówi do ciebie wyrażeniami typowymi dla gier, na przykład expić, dropić itp.? To mnie nie wkurza, to zbiera moje agro. Krzysiu, a czemu jak widzisz ładną dupę, to ci się od razu w głowie układa sposób, jakbyś ją O mój Boże. No ale tak, jakkolwiek prymitywnie nie wyszłoby to, jak kolega to ujął, to faceci tacy są.
W ogóle fajnie, że zaprosiłeś mnie na spacer i w ogóle fajnie, że sobie mogę porozmawiać z kimś o literaturze, tak? Bo faceci są ogólnie prymitywni.
Aha. O mój Boże, gdybyś ty widziała 1/10 tego, co sobie na twój temat wyobrażam w głowie, to nigdy byś się już do mnie nie odezwała. Jeśli ktoś temu zaprzecza, to znaczy, że nie ma jaj. Ciekawe, ile lasek mnie teraz ogląda. Jo, Krzychu, dlaczego tyle gimnazjalistów gra w Lola? Bo LOL jest darmowy. Kim ty w ogóle jesteś? K***a! Jestem twoim najgorszym koszmarem. Ej, nie, moim najgorszym koszmarem jest obudzić się z penisem w ręku. Okej, dobra, jestem twoim drugim najgorszym koszmarem, tylko trochę gorszym, lepszym niż to. Krzysiu, czy jeżeli wszyscy pod filmikiem dają łapkę w dół, a ja dam łapkę w górę, to znaczy, że jestem hejterem? Nie, to znaczy, że jesteś hipsterem. Już zaczynam sam promować głupie stereotypy, bo tak mi to wszyscy łopatą do głowy pakują. To, co we współczesnym internecie się określa mianem hipstera, to nie jest osoba, która na siłę ma zdanie odmienne niż większość, tylko w większości przypadków to jest po prostu osoba, która potrafi myśleć za siebie. O, same łapki w dół, zastanowię się, może większość nie ma racji w tym przypadku. No, ale hipster, przecież wiadomo, że jak są same łapki w dół, to trzeba dać łapkę w dół. No ale może warto to obejrzeć. <laughs> Hipster. Kiedy kolejny odcinek? Jak świnie zaczną latać.
Krzysiu, czemu gwiazdorzysz? O, to jest w ogóle Star Trek, następna generacja głupich tekstów w internecie.
Ej, Krzysiu, zjedz Snickersa, bo zaczynasz gwiazdorzyć.
Dem, wziąłbyś się do roboty, może zjedz Snickersa, bo trochę gwiazdorzysz.
O, jestem taki oryginalny, najprawdopodobniej jeszcze nikt nigdy nie użył tego tekstu przede mną.
Jeśli chcesz komuś napisać tekst zjedz Snickersa, bo gwiazdorzysz, to zjedz Snickersa, bo gwiazdorzysz. Dlaczego hipokamp jest taki mały? Chyba twój! Jak zapatrujesz się na koncepcję terraformacji czerwonej planety w związku z destrukcyjnymi zmianami klimatu mogącymi uniemożliwić w przyszłości dalszą egzystencję gatunku ludzkiego na Ziemi? Tyle się mówi, że żyjemy w takich niesamowitych, przełomowych czasach. Wynaleziono internet, komputery się stają coraz szybsze, ale na pewnej płaszczyźnie to jest wszystko strasznie bez znaczenia. Bo fajne rzeczy jak kolonizacja kosmosu będą się dziać dopiero ileś tam dziesiątek czy set lat do przodu i wtedy będzie ciekawie.
Duh, ale przecież już za 15 lat ma być misja na Marsa.
Okej, dobra, będziemy oglądać jakieś nudy totalne, jak jakiś koleś przez półtorej godziny schodzi po jednym schodku i dotyka ziemią powierzchni czerwonej planety. Ja nie chcę czegoś takiego, ja chcę bitwy w kosmosie, chcę wojny z separatystami z Marsa, którzy w ogóle walczą w kosmosie z naszymi, albo to my będziemy tamtymi, a nasi to będą ci źli. To będą ciekawe czasy, a nie to, że Google wprowadza nową usługę. Krzysiu, na czym człowiek się wzorował, robiąc klawiaturę kwerty? Na klawiaturach ekranowych. Twoje sarkastyczne odpowiedzi do pytań widzów zaczynają mnie wkurwiać. O, to może usiądź sobie, co? Kanapeczkę może ci zrobię, z ogóreczkiem i szyneczką. Herbatki zaparzę. Albo wiesz co, może nie, bo w tym momencie się tysiące internautów zaczynają nudzić. Dajmy wszyscy swoje miejsce. Oglądając Zapytaj Beczkę, jesteście jak ludzie, którzy wchodzą do klubu Sadomaso po to, żeby dać się solidnie wybatorzyć. Także wiesz co? O, ktoś użył sarkazmu przeciwko mnie, co ja biedny teraz zrobię? Dlaczego to robię? Bo mogę. Krzysiu, po co jest potwierdzanie wieku na stronach porno? Scenka! No, to sobie wejdę do internetu, ale dzisiaj będzie marszczenie pytonga, tylko sobie odpalę tutaj stronkę. W którym roku się urodziłeś? Come on, od 18 lat? Moja jedyna słabość, umiejętność obliczenia swojej daty urodzenia. A tak naprawdę to wyjaśnijmy sobie jedną rzecz. Wszystkim ludziom, którzy wprowadzają jakiekolwiek ograniczenia wiekowe, wisi, że będziecie te rzeczy oglądać. Po prostu chcą mieć krytą dupę na wypadek problemów prawnych. Powiedz mi, dlaczego na kościelnych naukach przedślubnych antykoncepcji uczą kobiety mające minimum czwórkę dzieci? Wiem, że ostatnio mówiłem coś bardzo podobnego o wychowaniu do życia w rodzinie, ale mój znajomy miał dokładnie ten przypadek.
Tutaj wyliczamy sobie kalendarzek, wszystko jest okej.
Pani, bo pani jest w ciąży teraz, to pani i tak chciała, że ten...
No czasami można się pomylić.
Wow. Krzysiu, jakiej firmy masz okulary i czy to Armani? Wiecie, że jest taka sieć szmateksów o nazwie Tani Armani? W sumie nic więcej nie mam do powiedzenia, to jest dla mnie po prostu śmieszne samo w sobie. Teraz przejdźmy do następnego żartu. Ile waży Ziemia? To zależy, czy liczymy twoją mamę, Panie Krzysiu, dlaczego lody kupuje się w litrach, a nie w kilogramach? Ponieważ kiedy masz ochotę na loda, to myślisz o nim w kategoriach objętości, a nie masy.
Ha, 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 powiedziałeś loda.
Tak, powiedziałem. Krzysztofie, czy jesteś zażenowany, widząc poziom, jaki reprezentują widzowie? Moi drodzy, tak jak część z was nie lubi mnie, tak ja nie lubię części z was. Ale jesteśmy na siebie skazani, bo jak to mówią, widzów się nie wybiera. W sumie to mówią bez sensu, więc ty, ty, ty i ty wypierdalać. No i żartuję, lubię wszystkich, którzy są w stanie wytrzymać te głupoty.
Pewnie, że lubisz, bo zarabiasz na nich pieniądze.
Krzysiu, czy wiesz, że w trzecim sezonie Gry o Tron... Krzysiu, jaka jest twoja ulubiona gra komputerowa? Dark Souls, Championship Manager.
Tibia!
Krzysiuniu, co studiujesz? Ja już, mój drogi, nie studiuję. Natomiast zdarza mi się prowadzić wykłady na uczelniach. I powiem wam, że to jest cenna lekcja, bo tak się psioczy na prowadzących, tak? Czy wykładowców, ale patrząc od tej strony barykady, to większość studentów to są jacyś k***a debile. Ej, ja już nie mogę po prostu na tych zajęciach tylko myśleć, że my się uczyć będziemy, przecież tylko kogoś się pojebało totalnie. Żyjemy w kraju, w którym za darmo dostajemy często bezwartościową, ale mimo wszystko edukację. Także szanujmy to. Powinienem to skończyć jakimś żartem, ale chyba po prostu tak myślę, więc... No ale to jest mimo wszystko Zapytaj Beczkę! Dziękuję wam bardzo za uwagę. Dzisiaj nie będzie chamskiej reklamy na temat książki Webshows, którą można sobie kupić i która w poniedziałek w sklepie gram.pl będzie w specjalnej promocyjnej cenie o 30% niższej. Nie, nie będę dzisiaj naprawdę spamować żadnym reklamowym przekazem. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Jak się wam podobało, to pamiętajcie, żeby dać kciuk w górę, dodać film do ulubionych, bądź wyszerować go do znajomych, bo to mi oczywiście pomaga na każdym praktycznie gruncie.
Więcej pieniędzy!
Dzięki za uwagę. Bum, brykiety, brykiety. Wróćmy do ogórka, albo wręcz przeciwnie. Najlepsi negotiation coaches promują direct approaches.